Rozmawiam z Jackiem Bierutem, poetą, prozaikiem, krytykiem literackim, absolwentem polonistyki, laureatem nagród imienia Kazimiery Iłłakowiczówny oraz Fundacji Kultury. Wygrał w konkursie Promocja Najnowszej Literatury Polskiej. Został także nagrodzony przez Wrocławski Oddział Stowarzyszenia Pisarzy Polskich w konkursie na książkowy debiut roku w 2001 roku. Publikował m.in. w Odrze, Kresach, Czasie Kultury, Akcencie, Studium, Faarcie. Obecnie mieszka we Wrocławiu, tu zresztą studiował filologię polską na tutejszym uniwersytecie. Dorobek ma dość bogaty. Tomy poetyckie Igła 2002, Fizyka 2008, Frak Człowieka 2011 oraz trzy tomy prozy Pit 2007, Spojenia 2009 i ostatnio wydany Hajs 2013, bo w tym roku rozmawiamy. Piszą o tobie wrocławski poeta i prozaik. I to w niejednym miejscu. Czy ten przymiotnik wrocławski naprawdę coś dla ciebie oznacza? Czy jest jakimś ważnym wyróżnikiem? A może równie dobrze można by napisać warszawski czy nowojorski? Czy to akurat miejsce, Wrocław, jest dla ciebie jakoś ważne? Dla ciebie jako oczywiście poety, twórcy.
Ja tutaj wróciłem po latach, to było w 99 roku z takim pomysłem, że na 5 lat.
Na 5 lat.
I tak, i gdzieś spylam dalej.
To się chyba tych pięciolatek 3 zrobiły.
I tak, i to już się robi teraz 13 czy 14 rok i jakby cały czas mi tu dobrze i tak wygląda, że chyba to jest moje miejsce.
To jest także jakby istotne w twojej twórczości, no bo przecież zwłaszcza proza jest taka bardzo wrocławska, dzieje się tu i teraz i w tym mieście. Właśnie, a propos podróżowania, przemieszczania się. Debiutowałeś tomem wierszy Igła, właśnie nagrodzonym w konkursie Stowarzyszenia Pisarzy Polskich. I ten tom oczywiście, to był debiut z tak zwanych błyskotliwych. On rzeczywiście wywołał spory odzew, sporą dyskusję w środowisku krytyków poezji. Na przykład Roman Honet w swojej recenzji napisał, że jest to zapis notorycznej podróży. Obficie zresztą cytował stosowne frazy na poparcie tej tezy. Zestawiał cię nawet ze Stachurą, który, jak wiadomo, takim wędrowniczkiem był. Stąd moje pytanie, czy poeta, pisarz, twórca Jacek Bierut, <laughs> przepraszam, czy poeta, twórca, pisarz Jacek Bierut przestał podróżować? A jeżeli tak, to gdzie się osiedlił?
Oj, no wiesz, to już jest tak, że ja teraz bardzo dużo pracuję, i pracuję też literacko i do tego jednak mi jest potrzebne miejsce pracy. Ja właściwie dopiero tutaj we Wrocławiu sobie stworzyłem takie prawdziwe miejsce pracy i dopiero chyba zacząłem kończyć te książki albo udało mi się je napisać. Kiedyś myślałem, że można pisać w podróży, ale to jednak nie wychodzi. Sporo podróżuję, zdarzają mi się jakieś takie wyjazdy niespodziewane albo zaplanowane, ale nie, już taki tryb osiadły w tej chwili.
Czy rozumiem też, że podróż jako motyw twojej twórczości, która jest ta podróż obecna w tomie Igła, to też jakoś tam został zmarginalizowany ten motyw. To podróżowanie.
No tak, to akurat był zły trop w tej recenzji.
No to jest trop Romana Honeta.
No, to tak sobie myślę, w tej książce ważniejsze były inne rzeczy, dużo ważniejsze. No, w następnych też się zdarza znaleźć jakieś takie motywy wynikające z podróży, ale chyba to nie jest jakiś taki decydujący i pierwszy motyw w mojej twórczości.
Ja chcę tylko przypomnieć, że autorzy się oczywiście nie znają na tym, co stworzyli. Znają się krytycy.
No tak.
No tak, także takie jest oczywiście powszechne przekonanie. Drugi tom wierszy zatytułowałeś Fizyka. No i tak się zastanawiam, jakiej lekcji fizyki chce nam udzielić poeta i polonista Jacek Bierut. Jest tam sporo wierszy o miłości w tym tomie. Czy twoim zdaniem to ona, miłość, jest podstawą jakby mechaniki tego świata?
A wiesz, właściwie każda moja książka jest o miłości albo trochę o miłości. No nie wiem, mi się wydaje, że jest to ważne, jak człowiek jej zaznaje, jak jej zaznał, to mu się lepiej żyje, jest to przyjemniejsze i takie jakby rozdzielenie się na dwie osoby i patrzenie czterema oczami na świat jest fajne. Ja to lubię, bardzo cenię.
No właśnie, to w takim razie przejdziemy do kolejnej kwestii, która jest z tym związana, bo miłość oznacza bycie z kimś. Chyba że ktoś jest narcyzem i wystarcza mu odbicie w lustrze. Napisałeś w jednym z wierszy: istnieje poziom całości życia. Nie stworzysz życia w samotności. Czy można uznać to za wniosek płynący z tej właśnie notorycznej podróży, którą opisywałeś w utworach wcześniejszych, że tylko cyganie jakby wędrują taborem, wędrują grupą, a inni ludzie wędrują Samotnie. Czy aby żyć, to trzeba się zatrzymać?
Znaczy z tymi moimi wędrówkami to rzeczywiście było tak, że ja zdecydowanie wolałem samotne wędrówki, bo to kurczę zawsze dalej się dotarło i jakoś więcej ta podróż dawała. Zdarzały mi się wędrówki grupowe albo parami, to już było mniej ekscytujące.
Chodzi tu oczywiście o bardziej metafizyczną wędrówkę, wędrówkę przez życie człowieka. Ja to tak rozumiem. Rozumiem ten twój dwuwers. Istnieje poziom całości życia, nie stworzysz życia w samotności.
No tak, no ten dwuwers się łączy z innymi rzeczami, bo to jest taka książka trochę skonstruowana, gdzie się różne rzeczy mają przenikać, wyjaśniać albo wykluczać, albo zaprzeczać sobie. No i no tak, jeżeli on jest taki wyrwany, to jest jasne, oczywiste. No i chyba takie życie jest też.
Bo czyli dla ciebie można by powiedzieć, Wrocław stał się takim miejscem, gdzie się zatrzymałeś, gdzie nie przeżywasz już tej samotności, po prostu gdzie żyjesz?
No zdecydowanie tak.
No.
Ale nie przyjechałem też tutaj jako człowiek samotny. Nie, nie, to jakoś, nie wiem, albo miałem tyle szczęścia w życiu, albo oleju w głowie, że sobie dosyć szybko te sprawy poukładałem i...
No, chodzi tutaj też o rodzaj samotności egzystencjalnej. Można, jak wiadomo, być wśród wielkiego tłumu ludzi, a w gruncie rzeczy sam. Przypominam sobie takie bolesne wyznanie pewnego człowieka. Ktoś mi o tym opowiadał. Siedzi człowiek w Londynie i mailuje do przyjaciela w Polsce: słuchaj, dookoła 12 milionów ludzi, a nie ma z kim porozmawiać. Więc to jest też taka kwestia takiej egzystencjalnej samotności. Rozumiem, że ty to masz już za sobą.
No wiesz, no myślę, że każdy pisarz jest w jakimś tam, nawet jeżeli jest w udanym związku, to tej samotności ma dużo. No to jest taka praca, to jest praca, którą się wykonuje w samotności.
Zgadza się. Pisarz jest skazany na samotność ze swoim dziełem. Pit. Powieść głośna, nagrodzona przez Fundację Kultury, opowiada o dwóch facetach, którzy mijają się na mostku. To są takie dwie jakby rozbudowane nowele zderzone w jednej książce. To, co ich potem spotyka, jest realne i surrealne zarazem. Zastanawiając się, o czym jest ta książka, doszedłem do wniosku, że to jest książka o pożądaniu niezwykłości. O tym, że każdy w skrytości ducha pragnie się wyrwać z kierapu codzienności. Nawet jak w przypadku Marka, gdy oznacza to dość ryzykowną galopadę przez miasto i spotykanie niekoniecznie fajnych ludzi.
Czy twoim zdaniem, czy ja dobrze to rozumiem, w Picie wyraziłeś przekonanie, że współczesnemu człowiekowi, żyjącemu tu i teraz, tego właśnie brakuje, takiego jakiegoś dionizejskiego szału, oddania się jakiemuś takiemu nurtowi życia, który cię porwie nie wiadomo gdzie i uczyni to twoje życie przynajmniej na chwilę niezwykłe.
No na pewno jest to jedna z możliwych interpretacji, jak najbardziej uzasadnionych. Tam trudno powiedzieć tak jednoznacznie, że w tej książce chodzi właśnie o to, a o coś innego nie, bo ta książka też trochę mówi o zaprzeczeniu tego, o poszukiwaniu takiej przewidywalności w życiu. No jest tam sporo, sporo problemów i właściwie czytelnik nie dostaje gotowych odpowiedzi. Ja czasami lubię sobie skonstruować albo zapożyczyć czyjeś zdanie, tak coś w rodzaju złotej myśli i pokazać, że to wcale tak nie jest. Albo zderzyć ze sobą dwie takie myśli, dwa takie jasno brzmiące, mocne, mocne zdania. Literatura to jest trochę zabawa, a to jest też próba poszukiwania, tak mi się wydaje, no jakiejś całości człowieka, bo no, każdy sobie może wymyślić, ach, to ja będę taki, będę żył sobie w ten sposób, albo będę mówił w ten sposób, ale tak naprawdę we wszystkim jest przeciwieństwo i to się ciągle, ciągle miesza, ciągle komuś coś nie wychodzi, albo coś wychodzi przypadkiem. Trochę o tym jest Pit.
Zgadzam się z tobą, że powieść, książka ta jest szalenie złożona, co nie czyni cię pisarzem łatwym w odbiorze, ale zarazem bardzo ciekawym, ponieważ kodujesz w swoim tekście różnego rodzaju ciekawe smaczki. Jeżeli ktoś jest erudytą, to naprawdę będzie miał dużą przyjemność z czytania tej książki. Drugą książkę, którą wydałeś, to zatytułowałeś Spojenia. Jest to historia życia dwóch przeciętnych facetów, Adasia Bożuczka i Jacka Podkałka, ich wzlotów i upadków przez bodaj lat 30. Wydaje mi się, że jest to powieść, podobnie jak u Czechowa, o niespełnieniu. Po prostu o tym, że człowiek, choćby nie wiem jak chciał, nie uzyska tej pełni życia, za którą tęskni. Tak się zastanawiam, czy Jacek Bierut nie wskazuje nam, czytelnikom, pisarz Jacek Bierut oczywiście, że to jest cecha naszej rzeczywistości. To niespełnienie, którego doświadczamy wbrew tej narzucanej nam wszechobecnej mitologii sukcesu. Czy to oznacza, że nawiązuję tutaj do tytułu, my jesteśmy spojeni z innymi, z ich i naszym jakby nieudacznym losem?
Ach, no trochę tak o tym myślę, chociaż spojenia chyba o tym nie są. O tym jest książka, która wyjdzie niebawem, ma tytuł Pornofonia. Mam nadzieję, że ukaże się jeszcze w tym roku i z niej można chyba bardziej taki wniosek wysnuć. Czy spojenia są o niespełnieniu? No pewnie, że tak. Natomiast ja bym na te dwie książki popatrzył inaczej, bo
No one są oczywiście inne.
Pit to była książka, która działa się, znaczy akcja działa się w ciągu 24 godzin na mniej więcej tam jednym kilometrze kwadratowym, natomiast spojenia dają zupełnie inną perspektywę. Tutaj też jest dwóch bohaterów, ale akcja dzieje się przez 30 lat właściwie w różnych miejscach Polski. Tam duża część akcji dzieje się na przykład w Lublinie. W spojeniach jest znacznie mniej Wrocławia niż w innych moich książkach.
Bo Lublin był twoim poprzednim miejscem.
Miasto, w którym mieszkałem poprzednio, tak.
A trzecia książka nazywa się w sposób prowokacyjny, ona ukazała się właśnie w tym roku, nazywa się Hajs. Jest to takie blokerskie, slangowe określenie pieniędzy. Czy to jest książka o pieniądzach?
No jak każda moja książka, jest to książka o miłości.
Do pieniędzy?
Nie, tam pieniądze odgrywają bardzo ważną rolę, ale jeden z głównych bohaterów nazywa się Hajs, ale czytelnik dowiaduje się o tym w trakcie lektury, mniej więcej w połowie, o ile dobrze pamiętam.
Czyli nie jest to, rozumiem, poradnik z zarabiania pieniędzy.
Jest tam bardzo duży fragment o tym, jak zarobić tam. Nie pamiętam ja już, jaka to była kwota, ale to potężna kwota chyba. No, na pewno ponad 100 milionów złotych i pokazane, co trzeba było zrobić, kiedy, żeby do tego dojść. I to rzeczywiście jest, to był sposób na to, żeby w tamtym czasie mieć te 100 milionów.
Chyba muszę przeczytać tę książkę. Przyznam się, że jeszcze jej nie czytałem, ale jeśli mówimy już o pieniądzach. Pieniądze, jak wiadomo, to jest ważny element w życiu jednostek i narodów. I tak sobie myślę, że jest Jacek Bierut, napisał kilka tomów znakomitej prozy, pokazał swoje niezwykłe umiejętności warsztatowe, ale jest to proza, przepraszam za obelgę, artystyczna. Krytycy słusznie chwalą twój warsztat, bo rzeczywiście potrafisz pisać, ale czy nie kusiło cię, żeby napisać coś naprawdę pokupnego? No bo proza artystyczna to pokupna nie jest niestety. Może nie drugie 50 twarzy Greya, ale na przykład taki regularny kryminał. Do czego masz takie lekkie inklinacje, sądząc po tych różnych kawałkach? Może coś takiego właśnie piszesz? Czy chcesz napisać? No tak, może mniej dla sztuki, a bardziej dla pieniędzy.
No to jest takie dziwne dla mnie pytanie, bo tak sobie myślę, kurczę, zarabianie na literaturze i myślenie o tym, jak zarobić na literaturze, to jest dla mnie coś, co właściwie chyba nigdy nie myślałem o literaturze w ten sposób. To nic nie znaczy, tam pieniądze, sława. No zupełnie, zupełnie.
Gdybyśmy zapytali Dana Browna na przykład, to odpowiedziałby coś dokładnie, a to dokładnie przeciwnego.
No ale on uprawia inną literaturę i z innych powodów to robi. Według mnie książki, które piszę, wcale nie są trudne, one nie są jakieś wydumane, nie jest to proza wysokoartystyczna, powiedzmy. To jest... Tam jest właściwie wszystko, co ja myślę o literaturze, co wiem o literaturze, dużo tego, co wiem o życiu.
Ale nie bazujesz na schematach wykorzystywanych przez kulturę popularną.
No ale wszyscy to robią, no czemu ja mam też to robić?
Ale to się sprzedaje.
No niech się sprzedaje, no. O rany, no rozmawiamy o czymś takim, to są nurty bardzo trudne do porównania. Ludzie z różnych powodów piszą książki. No jeżeli komuś zależy na sławie i pieniądzach, to w sumie literatura jest takim marnym pomysłem na to, żeby zdobywać sławę i pieniądze w sumie. No ale no dobrze, jeżeli ktoś się zdecydował i to robi, jakby mamy jasne szablony, jak ta książka powinna wyglądać i ktoś, kto umie pisać, prawdopodobnie bez problemu takie szablony umie wypełnić. Myślę, że umiałbym napisać kryminał, czy jakąś taką pokupną książkę o miłości dla kobiet, wzruszającą i tak dalej.
Ja też jestem o tym święcie przekonany. No, może czas. Zwracam uwagę, że do tej pory te twoje książki, można by powiedzieć, są jakoś tam mizoginiczne, bo bohaterowie męscy tam dominują. To jest taki męski punkt świata.
A to też tak nie jest, bo na przykład
Znaczy kobiety są w ich w życiu ważne, no ale tym niemniej to jest jakby życia, to są wizje życia mężczyzn.
wiesz, najlepsza recenzja, jaką przeczytałem o Picie, tam się ukazało mnóstwo tych recenzji, ja już nie jestem w stanie powiedzieć ile, ale najlepsza, jaką przeczytałem, mówiła o tym, że to jest książka feministyczna. I mi się wydaje, że właściwie każdą moją książkę daje się czytać też w ten sposób, bo to pierwsze znaczenie, czy pierwszy odbiór postaci, czy wydarzeń rzeczywiście jest taki silni faceci, słabi faceci, pogubieni faceci, którzy próbują się podnieść i tak dalej. No ale ci tak, no tacy są, ja właściwie portretuję to, co widzę, ale jest w tej książce bardzo dużo postaci kobiecych i właściwie
A tacy faceci są teraz.
Bardzo dużo od nich zależy. Napisałem dwie kolejne powieści, gdzie chyba jest trochę to odwrócone i ten świat kobiet jest taki łatwiejszy do zauważenia. Zobaczymy, jak to będzie odebrane.
No ja też będę ciekaw, chociaż tak mi się wydaje, że dysponujesz pewnego rodzaju wrażliwością pisarską, której na przykład u siebie nie obserwuję, że byłbyś w stanie napisać naprawdę pokupny romans, którym by się czytelniczki bardzo, bardzo przejęły, choć nie sądzę, że akurat feministki. Tam moim zdaniem jest jednak wyrazisty męski punkt widzenia w twojej prozie, który się takim czystym i zajadłym feministkom chyba nie do końca by spodobał. No i pytanie ostatnie, też jakoś tam zahaczające o tą brudną materię <laughs> naszego życia, czyli o pieniądze, o funkcjonowanie. Całkiem niedawno założyłeś z paroma innymi osobami znanymi we wrocławskim światku literackim Fundację na Rzecz Kultury i Edukacji imienia Tymoteusza Karpowicza. Prowadzicie bardzo sympatyczną księgarnię Tajne Komplety. No i tak zapytam wprost, dlaczego człowiek pióra stał się człowiekiem czynu? No bo to jest jednak pewien czyn. Czy dotychczasowe instytucje kultury okazały się dla ciebie i twoich kolegów niewystarczające, że zdecydowaliście się powołać własną?
Znaczy, no widać, że wypełniliśmy pewną lukę. My prowadzimy nie tylko księgarnię, ale zrobiliśmy no, mnóstwo różnych działań, podjęliśmy wiele różnych inicjatyw i one przynajmniej niektóre z nich trafiły w pustą przestrzeń. No, na przykład wydaliśmy Rozkład jazdy, to jest antologia podsumowująca 20 lat literatury na Dolnym Śląsku. No, wydaje mi się, że ten kawał dobrej roboty był po coś. To tak mówisz, człowiek pióra nagle stał się człowiekiem czynu, to nie tak. Ja jakby człowiekiem czynu byłem, chyba zanim stałem się człowiekiem pióra, to pisarz... O, to wrócę do twojego poprzedniego pytania. Pisarz może czasami być w tej szczęśliwej sytuacji, że nie myśli o tym, że on chce napisać książkę pokupną, tylko myśli o tym, że chce napisać książkę taką, jaką chciałby przeczytać, tak? Taką, jaką no, naprawdę chciałby napisać. Ale to chyba zależy dużo od tego, czy jest właśnie człowiekiem czynu i czy sobie zabezpieczył, powiedzmy, ten byt materialny, byt rodzinie i tak dalej. Ja oczywiście nie mówię o jakichś bogactwach i tak dalej, tylko o dosyć skromnym życiu, ale jednak na takim poziomie, że on wystarcza i to mi się na szczęście udało i żeby się udawało dalej.
Czego sobie wszyscy życzymy. Także oczywiście, żeby wasza fundacja trwała jak najdłużej. W końcu jest ona czynem, ale zauważmy, czynem artystycznym.
Zdecydowanie.
Zdecydowanie. Chciałem ci życzyć oczywiście kolejnych tomów znakomitej poezji i prozy.
Za ten wywiad Ci bardzo w tej chwili dziękuję. Podejrzewam, że za parę lat będziemy mieli temat do kolejnej rozmowy, o ile nasz projekt naszego archiwum multimedialnego się utrzyma. Dziękuję Ci bardzo za spotkanie.
Dziękuję.